Witam serdecznie na kanale Podziemna T V poświęconym gospodarce, ekonomii i funkcjonowaniu państwa. ZUS czy O F E? Co wybrać? To pytanie pojawia się najczęściej w korespondencji, którą Państwo do mnie kierujecie ostatnio. I dlatego chciałbym się dzisiaj zająć tym właśnie tematem. Proszę Państwa, przede wszystkim przykro mi jest bardzo, że nie mogę Państwu na to pytanie odpowiedzieć tak, jak prawdopodobnie Państwo byście oczekiwali, czyli wskazać, co wybrać, żeby mieć wyższą emeryturę, dlatego że po prostu nie potrafię przewidywać przyszłości i śmiem twierdzić, że nikt tego nie potrafi. Natomiast chcę Państwu powiedzieć to, co wiem o systemie emerytalnym, jak funkcjonuje ZUS, jak funkcjonuje O F E, co się dzieje z pieniędzmi, które tam trafiają i przede wszystkim od czego zależy wysokość emerytury w zusie, a od czego w O F E. Ale chciałbym zacząć od tego, że musicie sobie Państwo zdać sprawę przede wszystkim, że ta decyzja, czy wybrać ZUS czy O F E, to jest więcej koło niej szumu, niż ona jest tego warta. Dlatego, że tak naprawdę my decydujemy, wszyscy, którzy musimy wybrać między ZUS a O F E, decydujemy tylko i wyłącznie o nie troszkę więcej niż jednej siódmej naszej składki, bo sześć siódmych prawie trafia do zusu tak czy siak, a nasza decyzja dotyczy tylko jednej siódmej części naszej składki emerytalnej. Dlatego jej wpływ, ta wpływ tej naszej decyzji na wysokość naszych emerytur będzie tak naprawdę niewielki. I proszę sobie zdać sprawę z tego, że mówimy tutaj o różnicach rzędu dosłownie, to jest moja intuicja, tego nie mam popartych żadnych wyliczeniami, ale to jest moja intuicja, że różnica między emeryturami, jeśli bierzemy ZUS lub O F E, yy, może być rzędu kilku czy kilkunastu złotych miesięcznie, yy, a może być żadna. Trochę więcej niż jedna siódma to dotyczy osób, które mają jeszcze daleko, daleko do emerytury. Natomiast osoby starsze, czy też te, które mają bliżej do emerytury, yy, ta decyzja między ZUS a O F E dzisiaj ma na nich jeszcze mniejszy wpływ, ponieważ te osoby oprócz składek, które są już dzielone między ZUS a O F E od jakiegoś czasu, spora część ich kapitału emerytalnego to jest tak zwany kapitał początkowy zebrany przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Dlatego w przypadku osób, które wcześniej, czy też niedługo przed na emeryturę, ta decyzja między ZUS a O F E ma jeszcze mniejsze znaczenie i wpływ na ich wysokość emerytury. Także to jest jakby główna myśl, którą chciałem Państwu przekazać, może nie wiem, uspokoić, że naprawdę ta decyzja prawdopodobnie nie jest warta tylu stresów, ile Państwo możecie z nią, w związku z nią przeżywać. Proszę Państwa, jak działa obecnie system emerytalny w Polsce? Przede wszystkim proszę sobie zdać sprawę, że ani w zusie, ani w O F E nie ma żadnych pieniędzy tak naprawdę. Wszystko, co wpłacamy do zusu, to są bieżące wpływy do kasy państwa, które są wydawane na bieżące wydatki, na bieżące emerytury. ZUS to jest taki kajecik, można powiedzieć, zeszycik, gdzie są tylko zapisywane, prowadzone zapiski na temat tego, kto ile wpłacił i w związku z tym, jaka mu się kiedyś tam będzie należała emerytura. Natomiast żadnych pieniędzy w zusie oczywiście nikt nie trzyma. To samo dotyczy O F E, w tym sensie, że tam też O F E nie mają tak naprawdę pieniędzy naszych, tylko nasze składki, które trafiają do O F E, od razu zasilają tak zwane rynki finansowe. I to, co posiadają O F E, to są instrumenty finansowe, czy jak kto woli, papiery wartościowe, a nie pieniądze tak naprawdę, i obracają tymi instrumentami finansowymi na giełdzie. Czym jest giełda, proszę Państwa? Najbardziej obrazowo mówiąc, giełda to jest gra hazardowa, tylko że nie losowa jak w kasynie, a o charakterze spekulacyjnym. Giełda to jest gra spekulacyjna, gdzie kurs wszystkich tak zwanych instrumentów finansowych czy też papierów wartościowych zależy de facto tylko i wyłącznie od zachowania graczy, czyli spekulantów biorących udział w tej grze giełdowej. Jeżeli spekula- jeżeli gracze giełdowi oczekują, że jakiś kurs jakiejś akcji, jakiegoś instrumentu finansowego będzie spadać, to go sprzedają i on będzie spadać, a jeżeli gracze oczekują, że kurs jakiegoś instrumentu będzie rósł, no to automatycznie jest na niego większy popyt, yy, wszyscy chcą zyskać i, te, i wtedy rzeczywiście kurs instrumentu finansowego idzie do góry, ponieważ więcej graczy chce go kupić niż sprzedać. Do tego się sprowadza w praktyce gra giełdowa i proszę mi wierzyć, ja zdaję sobie sprawę oczywiście, że teoria na temat giełdy jest zupełnie inna. Cały świat wielkich finansów lansuje tą swoją teorię, czym jest giełda, mówiąc o inwestowaniu, a nie o graniu na przykład i tak dalej, ale proszę mi wierzyć, praktyka jest taka, że kurs akcji danej firmy na przykład nie zależy od kondycji danej firmy wcale, tylko od tego, co o danej firmie myślą gracze giełdowi. Jeżeli ktoś puści plotkę, że firma bankrutuje, to akcje pójdą na, na łeb, na szyję w dół, bez względu na to, że firma może sobie istnieć i nic o bankructwie swoim nawet nie wiedzieć ani nie słyszeć. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, to jest to, że z naszych składek, które trafiają czy do zusu, czy do O F E, przede wszystkim utrzymywane są te instytucje. Ile byśmy nie wpłacali do zusu i do O F E, no to przede wszystkim te instytucje muszą same się wyżywić, same utrzymać yy, i kasują nas za to, czy też część składki idzie na to, że te instytucje za nas mogą podtrzymać nasze pieniądze do czasu naszej emerytury. Proszę Państwa, od czego zależy wysokość emerytury w tych dwóch systemach? W zusie wysokość emerytury tak naprawdę zależy oczywiście od aktualnej władzy. Mówiąc najprościej, cały sztab ludzi w zusie oczywiście skrupulatnie notuje, ile tam wpłacamy, waloryzuje te nasze kwoty co roku o odpowiednie wskaźniki związane z P K B czy z inflacją. To wszystko jest zapisywane, obliczane, nasze składki są wyliczane, to wszystko jest teoria. Natomiast w praktyce, i to mieliście Państwo ostatnio doskonały dowód tego przecież, premier rządu w każdej chwili może powiedzieć nie, stop, emerytury będą wypłacane nie od sześćdziesiątego piątego roku życia, czy nie od sześćdziesiątego w przypadku kobiet, tylko od sześćdziesiątego siódmego. Także bolesna prawda jest taka, że wysokość naszej emerytury zbieranej czy też odkładanej w zusie zależy tak naprawdę od aktualnej władzy, która będzie rządziła do czasu, czy też w trakcie, kiedy będziemy przechodzić na emeryturę. I to władza, jak pokazał niedawno premier Tusk, decyduje totalitarnie o tym, jakie, kiedy i w jakiej wysokości emerytury są, czy będą emeryturą, emerytom wypłacane. Natomiast jeśli chodzi o O F E, to wysokość naszej emerytury zależy tylko i wyłącznie od tej gry spekulacyjnej, jaką jest giełda papierów wartościowych, czy też rynki finansowe, jak kto woli, od nastrojów graczy biorących udział w tej grze, albo ujmując to inaczej i trochę bardziej obrazowo, zależy od tego, czy ten jeden wielki balon, balon spekulacyjny, jakim jest, jakim są całe tak zwane rynki finansowe, będzie można jeszcze trochę ponadymać, czy on w końcu pęknie.
Sprawa z giełdą, to co musicie Państwo wiedzieć o giełdzie, to jest to, że dopóki, dopóki nasze składki, które odprowadzamy do O F E, część składki jest, idzie do O F E, zasilają giełdę papierów wartościowych, dopóki poprzez mechanizmy kreacji pieniądza tych pieniędzy coraz więcej i trafiają one nowe środki na giełdę, to oczywiście giełda, ten, ta bańka spekulacyjna może rosnąć cały czas, tak? Ale proszę pamiętać, że w którymś momencie O F E będą musiały zacząć wypłacać emerytury. I wtedy będą musiały zacząć zamieniać część tych instrumentów finansowych, którymi obracają, spekulują na giełdzie, na złotówki, na pieniądze. Ja się tego momentu nie tyle obawiam, co jestem bardzo ciekawy, jak duży będzie jego efekt na, na to, co się będzie działo na giełdę, dlatego że mówię, dopóki pieniądze się pompuje na giełdę, to oczywiście indeks mogą sobie teoretycznie rosnąć i wszystko jest niby fajnie, tak? To złudzenie, że to ma cokolwiek wspólnego z inwestowaniem, może trwać. Natomiast w chwili, kiedy te pieniądze trzeba będzie zacząć wycofywać z giełdy, a więc sprzedawać instrumenty finansowe, będzie potrzeba sprzedaży instrumentów finansowych, a nie będzie można czekać dowolnie i spekulować ich kursem, to moim zdaniem, znowuż tu moja intuicja podpowiada mi, że nie ma siły, żeby rynek, żeby cała ta bańka spekulacyjna zaczęła spuszczać powietrze. Podsumowując, proszę Państwa, wysokość emerytur, emerytury w zusie są gwarantowane teoretycznie przez państwo i ich wysokość zależy przede wszystkim od aktualnej władzy. Natomiast wysokość emerytur z O F E zależy przede wszystkim od nastrojów graczy biorących udział w tej hazardowej grze o charakterze spekulacyjnym, zwanej giełdą papierów wartościowych. Z tym, że tej wartości, tej emerytury nikt nie gwarantuje, bo jeśli instrumenty finansowe z dnia na dzień stracą kompletnie wartość, to nikt za to nie będzie odpowiadał, ponieważ jest to gra hazardowa, nazywana dla niepoznaki inwestowaniem na giełdzie. Odpowiadając na tytułowe pytanie ZUS czy O F E, co wybrać, powiem Państwu w ten sposób. Nie wiem, który z tych wyborów będzie oznaczał większą emeryturę, ale cała intuicja podpowiada mi, że ta wyższa emerytura to będzie wyższa najwyżej o kilkanaście złotych. To po pierwsze. Po drugie, powiem Państwu, co ja zrobię, jaką ja podejmę decyzję. W ogóle tym się nie będę przejmował. Nie podejmę żadnej decyzji, czyli jak rozumiem ustawę, zostanę przypisany do zusu i wcale mnie to nie martwi, proszę Państwa, i powiem Państwu dlaczego. I to jest chyba najważniejsza informacja tak naprawdę. Otóż nasze składki idące do zusu są wypłacane od razu wszystkim emerytom na bieżące świadczenia emerytalne i tych składek nie starcza. I tak musi rząd dopłacać do tego z budżetu, czyli z naszych pieniędzy, z innych podatków. W związku z tym, jeżeli ja zdecydowałbym, że część mojej składki ma nie iść do zusu, tylko do O F E, to tak naprawdę i tak dopłacę tą część do zusu, tylko że w innych podatkach. Bo to powiększy tą różnicę między tym, ile ZUS ma w składkach, a ile musi zapłacić i ta różnica zostanie wypełniona pieniędzmi z budżetu, które budżet, które rząd ściągnie o nas wszystkich w innych podatkach.
Komuś się może indywidualnie, może, powtarzam, nie musi, opłacić wybór O F E. Natomiast wszyscy na tym globalnie raczej stracimy, dlatego że te pieniądze i tak do zusu, czy też na wypłatę emerytur muszą się znaleźć. Jeżeli rząd od nas, od nas ich nie odbierze w składce zusowskiej emerytalnej, to odbierze nam je w innych podatkach. Taka jest prawda niestety o, o, o tak zwanym państwowie, państwowym systemie emerytalnym. Natomiast, co bardzo ważne, demografia jest nieubłagana, proszę Państwa, i tego nie oszukamy. Jeżeli coraz mniej jest osób, coraz mniej osób się rodzi, więc jest coraz mniej osób wchodzących na rynek pracy, a coraz więcej osób starszych, bo wyż demograficzny przechodzi na, powoli będzie przechodził na emeryturę, to nie oszukamy tego. Będzie gorzej w tym sensie, że na jedną osobę pracującą będzie przypadało więcej emerytur, będzie musiało otrzymać więcej starszych ludzi. I to niezależnie od naszych decyzji, niezależnie od władz, niezależnie od koniunktury, od, od gospodarki, od, od tego nie da się oszukać, nie da się tego przeskoczyć. Także i tak musimy być na to gotowi i i tak warto o tym pamiętać. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te informacje pozwolą Państwu chociaż z większym spokojem podjąć tę decyzję, ale przykro mi, że nie usłyszeliście Państwo e, takie odpowiedzi, jakbyście chcieli pewnie, która opcja oznacza większą emeryturę, ale proszę mi wierzyć, prawda jest taka, że nie potrafię przewidzieć przyszłości i śmiem twierdzić, że nikt tego nie potrafi. Dlaczego? Dlatego jeżeli ktoś Państwu podpowiada, proszę wybrać to albo proszę wybrać to i daje sobie rękę uciąć za ten wybór, to moja rada, weźcie Państwo tą rękę w zastaw, gdyby się jednak pomylił. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.